Hej! Dzień dobry wieczór. Zaraz zobaczę, czy mikrofon... Chyba działa mikrofon, dobrze. On się chyba czasem potrafi wyłączyć. Słuchajcie, jeszcze jeden fragment z Saint-Germain, ze Złotej Księgi. Bardzo ciekawy fragment. Bardzo chciałam się jeszcze z Wami podzielić. Uwaga, czytam. Drogi uczniu, powiadam Ci w imię Twojego światła i postępu, że przebywasz w swojej własnej, potężnej obecności jam jest. Dodam od siebie, czyli swojej własnej energii, w swoim stanie świadomości na ten moment, w swoim, powiem tak, humorze i nastroju, który masz teraz. I kiedy na przykład jesteś na spacerze albo siedzisz nawet w domu, czytasz piękną książkę lub ciekawą książkę, spacerujesz ze zwierzętami, ugotujesz coś pysznego, słuchasz sobie ciekawej muzyki, którą lubisz, to naturalnie jesteś w tych dobrych, spokojnych, łagodnych wibracjach. No i czytamy dalej. Nie pozwól, by Twoja uwaga została pochwycona lub oddzielona przez jakąkolwiek rzecz zewnętrzną, jeżeli chcesz uniknąć koła nieskończonych inkarnacji. To jest mocne. Przeczytam jeszcze raz. Nie pozwól, by Twoja uwaga została pochwycona lub oddzielona przez jakąkolwiek rzecz zewnętrzną, jeżeli chcesz uniknąć koła nieskończonych inkarnacji. A co wielu z nas robi na co dzień? I też się zdarza. Najbardziej. Jesteśmy w dobrym nastroju, jest błogo, jest fajnie, relaksujemy się, bierzemy komórkę do ręki, na przykład scrollujemy Facebooka albo jakieś niezasubskrybowane nowości na YouTubie nam wpadną, albo może ktoś ma telewizor i sobie włączy jakieś fakty czy wiadomości, czy co tam, wiadomości, informacje, panoramę, Teleexpress.
I się dowie o różnych dramatycznych sytuacjach, o chorych dzieciach, o wypadkach, o morderstwach, o zamachach, o tym, że wszystko ciągle drożeje, o tym, że wokół sami oszuści i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o czym mówię. I według Saint-Germain, jak to czytamy, nie pozwól, by twoja uwaga została pochwycona przez jakąkolwiek rzecz zewnętrzną, jeżeli chcesz uniknąć koła nieskończonych inkarnacji. No tak, bo to, czym nasiąkasz, to, co w siebie wpuszczasz, każda informacja, każdy bodziec z zewnątrz wpływa na ciebie, na stan twojego umysłu, który manifestuje się poprzez ciało, bóle pleców, migreny, egzemy itd. I stan umysłu, który ma wpływ na twoją duszę, psychę, na twoje ciało energetyczne, na twoją istotę. Kiedy zamykasz się na miłość własną i ten spokój, stan błogości, pokoju wewnątrz ciebie, a bardzo łatwo jest o tym zapomnieć, kiedy jesteśmy przeładowani informacjami, napływem bodźców z zewnątrz. To wtedy na te wszystkie chwile, chwile, które łączą się w całe godziny, dnie, a czasem tygodnie i miesiące, niejako tracimy właśnie świadomość, wpadając w tak zwaną zbiorową hipnozę, w kolektywną nieświadomość. To było zresztą widać niesamowicie w 2020 roku, kiedy słynny wirus się pojawił.
I jak to się ma do inkarnacji kolejnej? Bo wszystko, czym nasiąkasz za życia, tym budujesz swoją istotę, tym budujesz swoją energetykę. To tak trochę jak z jedzeniem, tak? To, czym się karmisz, tym budujesz swoje ciało. Tak samo to, czym się otaczasz, jakimi wiadomościami, social mediami, telewizją, prasą, audycjami, tym żyje Twoja dusza. Im jest niżej, im trudniej, im ciężej, im więcej cierpienia i bólu psychicznego, tym większe prawdopodobieństwo, że tak dużym balastem nie będziesz w stanie podryfować do źródła, do nieba, do centrum wszechświata, jakkolwiek to nazywasz, do raju, do wyższych wymiarów. A właśnie z powrotem ciągnie cię. I znowu, tu nie chodzi o to, aby się totalnie zdysocjować, uciec gdzieś do lasu i mieszkać w pustelni, albo ukryć się w jakiejś jaskini w Tybecie i tylko medytować. No nie, jesteśmy tu po to, aby żyć i doświadczać. Ale masz wolną wolę, aby świadomie decydować, gdzie płynie Twoja uwaga, a co za tym idzie, gdzie i na co wydajesz swoją energię. Koniec końców, energia, moi drodzy, jest najwyższą, najcenniejszą walutą w całym wszechświecie i o tym na pewno wiecie.
Przeczytam dalej. Z wielkiej miłości mojego serca, widząc i wiedząc z punktu widzenia wewnętrznego to, czego ty jeszcze nie możesz zrobić, nalegam, abyś unikał wszystkiego, co ma posmak warunków negatywnych. Wtedy wzniesiesz się na skrzydłach Twojej potężnej obecności jam jest, do wolności i błogosławieństwa doskonałego, wiecznego i nieskończonego światła. I ja tak to zostawię. Daj mi znać, jak czujesz ten fragment. Dziękuję, że jesteś. Do zobaczenia jutro. Pa! <laughs>